Wyników w klasach. Klasa samochód historyczny H S dwa tysiące. Pierwsze miejsce Wojciech Śliwowski. Gratulujemy, zapraszamy serdecznie. Wojciech Śliwowski, pierwsze miejsce w H S dwa tysiące. Gratuluję bardzo serdecznie. Miejsce drugie Marcin Kozłowski. Marcin Kozłowski, zapraszamy serdecznie. Klasa H S dwa tysiące. Witamy cię serdecznie. Pan Jarosław Strzelecki, Polski Związek Motorowy, wręcza tę nagrodę. I miejsce trzecie Jacek Ruszyński. Wiem, Małopolski. Grupa A, drodzy Państwo, to oklaski, czas dla fotoreporterów. Grupa A w dniu wczorajszym. Szymon Piękoś. Przechodzimy do wyników w klasach. Klasa samochód historyczny H S dwa tysiące. Pierwsze miejsce Wojciech Śliwowski. Gratulujemy, zapraszamy serdecznie. Wojciech Śliwowski, pierwsze miejsce w H S dwa tysiące. Gratuluję bardzo serdecznie. Miejsce drugie Marcin Kozłowski. Marcin Kozłowski, zapraszamy serdecznie. Klasa H S dwa tysiące. Witamy cię serdecznie. Pan Jarosław Strzelecki, Polski Związek Motorowy, wręcza tę nagrodę. I miejsce trzecie Jacek Ruszyński. Wiem, Małopolski. Grupa A, drodzy Państwo, to oklaski, czas dla fotoreporterów. Grupa A, klasa jeszcze samochodów historycznych, H S dwa tysiące. Miejsce pierwsze Marcin Kozłowski, Automobilklub Opolski. Tak mówię, bo jak nie mówię, z jakiego automobilklubu jest zawodnik, to wiadomo, że z Małopolskiego. Miejsce drugie w y, klasie samochodów historycznych do dwóch tysięcy centymetrów sześciennych pojemności silnika Wojciech Śliwowski, Automobilklub Suwalski.
Nie będę pytał o Dolinę Rospudy tym razem.
I tak długo, i tak długo.
Gratulacje. Trzecie miejsce w e, grupie w klasie H S dwa tysiące Jacek Gruszczyński, Automobilklub. Właśnie zgadnijcie, który.
A no to pan ma bliżej, czyli na pewno będzie wolniej jazda.
Nie rozchodźcie się, gratulacje bardzo serdecznie. To były wyniki w klasie H S dwa tysiące w grupie samochodów historycznych. Najszybszym kierowcą pierwszej rundy górskich samochodowych mistrzostw Polski był Marcin Kozłowski. Tak, jeszcze samochodów historycznych H S dwa tysiące. Miejsce pierwsze Marcin Kozłowski, Automobilklub Opolski. Tak mówię, bo jak nie mówię, z jakiego automobilklubu jest zawodnik, to wiadomo, że z Małopolskiego. Miejsce drugie w y, klasie samochodów historycznych do dwóch tysięcy centymetrów sześciennych pojemności silnika Wojciech Śliwowski, Automobilklub Suwalski. Nie będę pytał o Dolinę Rospudy tym razem. Gratulacje. Trzecie miejsce w y, grupie w klasie H S dwa tysiące Jacek Gruszczyński, Automobilklub. Właśnie zgadnijcie, który.
A no to pan ma bliżej, czyli na pewno będzie wolniej jazda.
Nie rozchodźcie się. W grupie samochodów historycznych najszybszym kierowcą pierwszej rundy górskich samochodowych mistrzostw Polski był Marcin Kozłowski, Automobilklub Opolski. Miejsce drugie w generalce grupy H S Wojciech Śliwowski, Automobilklub Suwalski. I miejsce trzecie Rafał Płatek, Automobilklub Galicyjski. Galicyjski to jest klub, który przoduje w Pucharze P Z Motu. Najweselsza grupa na świecie. Zobaczymy się w Krakowie na, na rajdzie. No i będzie pięknie jak zawsze. Słuchajcie, samochody historyczne, tak wyglądają ich kierowcy. Dziękuję bardzo.
Historyczne czy histeryczne?
Gratulacje bardzo serdecznie. To były wyniki w klasie H S dwa tysiące w grupie samochodów historycznych. Najszybszym kierowcą pierwszej rundy górskich samochodowych mistrzostw Polski był Marcin Kozłowski, Automobilklub Opolski. Miejsce drugie w generalce grupy H S Wojciech Śliwowski, Automobilklub Suwalski. I miejsce trzecie Rafał Płatek, Automobilklub Galicyjski.
Galicyjski to jest klub, który przoduje w Pucharze P Z Motu. Najweselsza grupa na świecie. Zobaczymy się w Krakowie na, na rajdzie. No i będzie pięknie jak zawsze. Słuchajcie, samochody historyczne, tak wyglądają ich kierowcy. Dziękuję bardzo. Historycznych. Pierwsze miejsce. Rafał Płatek, Automobilklub Galicyjski. Alfa Romeo. Szczególnie jestem dumny jako posiadacz Alfy Romeo. My się rano nie witamy, bo wiadomo, że właściciel Alfa Romeo w południe spotykają się w serwisie. Miejsce drugie w grupie samochodów historycznych Wojtek Śliwowski, Automobilklub Suwalski. I miejsce trzecie w grupie aut historycznych Marcin Kozłowski. Samochody historyczne i dzielni y, kierowcy. Chciałem powiedzieć szoferzy, bo to bez sensu. Gratulacje. Fajterzy. Drodzy Państwo, przechodzimy do wyników. Klasyfikacja w grupie samochodów historycznych. Pierwsze miejsce. Rafał Płatek, Automobilklub Galicyjski. Alfa Romeo. Szczególnie jestem dumny jako posiadacz Alfy Romeo. My się rano nie witamy, bo wiadomo, że właściciel Alfy Romeo w południe spotykają się w serwisie. Miejsce drugie w grupie samochodów historycznych Wojtek Śliwowski, Automobilklub Suwalski. I miejsce trzecie w grupie aut historycznych Marcin Kozłowski. Samochody historyczne i dzielni y, kierowcy. Chciałem powiedzieć szoferzy, bo to bez sensu. Gratulacje. Fajterzy. Drodzy Państwo, przechodzimy do y, samochodów historycznych do dwóch tysięcy centymetrów sześciennych. Pierwsze miejsce Wojciech Śliwowski, Automobilklub Suwalski. Volkswagen Golf. Po raz kolejny to już jest dwudziesta trzecia statuetka, którą przywieziesz z tego wyścigu.
Pierwsze, drugie, trzecie, kurczę, wszystkie miejsca, pierwsze i drugie, tak?
Drugie miejsce Marcin Kozłowski, Automobil, Automobilklub Opolski. Zaczynają być powtarzalni.
Powtarzalni.
I miejsce trzecie z numerem osiemnastym startował Jacek Gruszczyński, wiemy skąd.
Gratulacje bardzo serdecznie, to samochody historyczne. Już macie chyba ich zdjęcia, bo już to byli cztery razy. Dziękuję bardzo, gratulujemy. Przechodzimy do klasy E jeden do dwóch tysięcy centymetrów sześciennych. Samochodów historycznych do dwóch tysięcy centymetrów sześciennych. Pierwsze miejsce Wojciech Śliwowski, Automobilklub Suwalski. Volkswagen Golf. Po raz kolejny to już jest dwudziesta trzecia statuetka, którą przywieziesz z tego wyścigu.
Pierwsze, drugie, trzecie, kurczę, wszystkie miejsca, pierwsze i drugie.
Drugie miejsce Marcin Kozłowski, Automobil, Automobilklub Opolski. Zaczynają być no, powtarzalni.
Powtarzalni.
I miejsce trzecie z numerem osiemnastym startował Jacek Gruszczyński, wiemy skąd. Gratulacje bardzo serdecznie, to samochody historyczne. Już macie chyba ich zdjęcia, bo już to byli cztery razy. Dziękuję bardzo, gratulujemy. Przechodzimy do klasy E jeden do dwóch tysięcy.